Star Plank, czyli gwiazda po prostu. To jest najtrudniejsza wersja planka na mięśnie skośne brzucha, na obręcz barkową, no całą stabilizację biodra. Jak to wygląda? Podobnie do planka, tylko robimy na długiej dźwigni, również możemy na krótkiej. Pokażę na długiej, bo jest to trudniejsza wersja. Dłoń, bark, biodro, pięta w linii, hop. Mocno wbijam palce i tu już mocno wieje. Głowa przedłużeniem kręgosłupa i trzymam. Łatwiejsza wersja troszkę. No to możemy na łokciu i dajemy. Może zrobię na drugą stronę. O, w ten sposób.